Ja proponuję dzisiaj zupełnie inny smalec, a mianowicie smalec z fasoli. Co jest najważniejsze, co daje smak smalcowi i temu y, odzwierzęcemu, i temu z fasoli smak nadają tak naprawdę zioła i wszelkie przyprawy, które dodajemy do tego smarowidła. Tak więc tutaj też należy pamiętać o przyprawach. Taką najbardziej charakterystyczną jest chyba majeranek, myślę, i dodamy go tutaj dużo. A co do właściwości prozdrowotnych, na pewno nie ucierpią na tym smalcu nasze żyły. Fasola jest wskazana w profilaktyce zaburzeń cukrzycowych. Ma dużo błonnika, ma też dużo białka i w tym smalcu nie będzie wcale dużo tłuszczu. Oczywiście to, jaki on będzie miał smak, zależy od tego, jak go przyprawimy.
No, możesz. Czekaj jeszcze.
Ona się musi zeszklić, nie ma się zrumienić ta cebula. Także trzeba ją posolić, żeby zaczęła puszczać sok. No i trzeba jej dać trochę czasu.
Te liście laurowe to można dodać, ale jak kto lubi, nie ma obowiązku. Majeranku dużo. Ja akurat dodam odrobinę szałwi, ale z szałwią delikatnie, bo ona ma naprawdę bardzo mocny aromat, więc żebyśmy nie przesadzili. Teraz możemy dodać też jabłuszka starte. I teraz to jabłko, najlepiej gdyby ono się tak podusiło razem z tą cebulą, aż się rozpadnie, a co najmniej zrobi takie bardzo miękkie. I żeby nam to nie odparowywało za bardzo, to przykryjemy. Wyjmiemy te liście, wyjmiemy, żeby potem się ktoś nie zakrztusił. I to ziele angielskie też wyjmiemy. Ok, to już jest takie dosyć miękkie, zeszklone. I teraz dodajemy naszą kremową fasolę do tego. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi mniej cebuli, a więcej fasoli, to może dusić sobie jedną cebulę i jakieś mniejsze jabłko. Ja chciałam, żeby ten smalec nie był bardzo twardy, dlatego akurat takie proporcje dobrałam. I teraz jak to ostygnie, ta cała masa, przekładamy sobie do jakiegoś słoika albo miseczki i pozwolimy się wystudzić, najlepiej przez noc w lodówce, żeby te smaki sobą przeszły.